Dzisiaj otwieramy sobie oto takiego pięknego boksa. Będziemy go otwierali za reklamę. Będziemy sobie otwierali. Bardzo się cieszę. Będziemy po prostu go otwierali. Może nam coś ciekawego dropnie. U niególe jeszcze leci jeden odcinek za jakieś parę godzin, bo to ten odcinek ma 20 minut i nie powiem wam, co tam robiłem sobie surfing, ale to jest po prostu porąbane. Powiem, że wbijałem coś. Wbijałem po prostu, jakby powiedzieć, co to jest? 2000, bierzemy 4 koła. Nie chcę chcieć, żeby reklam oglądali, ale no po prostu chciałem po prostu więcej sianka. To akurat tak rzadko. I teraz możemy jeszcze tego boksa sobie otworzyć. Jak widać. Jak widać, otworzymy sobie jeszcze tego boksa i kończymy już. To był taki krótki odcinek. Jak widać. Otwieramy boksika. Spray, ok, bardzo fajnie. W sumie to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeszcze sobie odbierzemy coś tutaj za spraya. O, aż 5. To jest taki lepszy spray, jak widać. Tego no, bardzo fajnie.